Z nami jest Milena Rosner, libero Atomu Trefla Sopot, bo wiemy, że przemianowałaś się z przyjmującej na tą właśnie pozycję.
Tak, rzeczywiście witam wszystkich. Przemianowanie nastąpiło na początku sezonu, kiedy to postanowiłam sobie wrócić do treningów, do siatkówki, ponieważ miałam rok przerwy i postanowiłam po prostu przerzucić się na nową pozycję, na pozycję libero. Wcześniej byłam zawodniczką przyjmującą w czwórce tak zwanej, także no, wygląda to w tej chwili właśnie tak.
Nie jest ciężko się przestawić, bo w zeszłym roku tutaj mieliśmy przykład Bogusi Pyziołek, która czasem występowała właśnie na pozycji libero i mówiła, że ma problem czasem właśnie taką, ciągnie do ataku generalnie. Nie masz tego problemu?
Powiem szczerze, że właśnie zaczęłam mieć ten problem, kiedy mnie już ciągnie do ataku właśnie na treningu, ale myślę, że czy to było trudne? Nie, nie było trudne ze względu na to, że moja gra głównie opierała się na przyjęciu i na obronie. Nie byłam nigdy jakąś główną zawodniczką atakującą w zespołach i raczej nie było to trudne. No ale rzeczywiście gdzieś tam w treningu pojawia się taka chęć jednak podskoczenia sobie tam przy tej siatce. <laughs>
Dzisiaj no, powrót szczęśliwy do Wrocławia dla ciebie. Wygrałyście 3-2. Kapitalny mecz zagrała Zaroślińska.
Tak, Kasia Zaroślińska, tak.
Skończyła właściwie praktycznie każdą piłkę. Czy ona była głównym powodem, dla którego właśnie to wy wygrałyście dzisiejsze spotkanie?
No na pewno Kasia bardzo, bardzo pozytywnie dzisiaj zaprezentowała się na boisku. Była na pewno jedną z tych, które w dużej mierze przyczyniły się do zwycięstwa. Chociaż muszę powiedzieć, że wygrałyśmy głównie dzięki determinacji i woli walki, bo mecz był bardzo wyrównany, po obu stronach było widać świetne obrony, świetne, silne ataki, także myślę, że zadecydowała końcówka tego piątego seta.